Siemanko, Fresh Coconut ponownie. Szedłem sobie już do Madzi, ale przyszedł mi taki temat, o którym bym nagrał. O władaniu wibracją, może to kogoś zaciekawi. Jak w ogóle sobie radzić ze swoją energetyką. Czasem jest coś takiego, że wstajemy, mamy dobry dzień, ale jednak nam coś ktoś powie negatywnego i nagle bach, humor pada, wkurzamy się i w ogóle lipa. <laughs> Co zrobić? Co zrobić w takiej sytuacji? Zobaczcie, to jest nasza percepcja, tak, że z czegoś to wynika. Nie no, po pierwsze czujemy też energetykę innych ludzi i jak ktoś na nas krzyczy, to to nie jest dla nas przyjemne, ale też zaczynają się pojawiać, dopuszczamy to do siebie, że to jest dla nas takie i takie i karmimy się tym i wchłaniamy to i siedzimy i tkwimy w tym, a nie musimy w tym tkwić, nie musimy tego przyjmować do siebie, możemy to poczuć, znieść to, ale wiedzieć, kim jesteśmy i nie dać się wybić z tej równowagi. Oczywiście łatwiej się nie dać wybić z równowagi, kiedy mamy dużo energii, kiedy jesteśmy ze sobą spełnieni, czujemy się dobrze, wtedy jest spoko, łatwiej to wszystko utrzymać. Ale jeżeli już nastanie taka sytuacja, to co zrobić? Polecam zrobić albo różne czynności, ponieważ dane czynności dają dane emocje. I kiedy zrobimy coś fajnego, czujemy się dobrze. Więc automatycznie nasze ciało reaguje biochemicznie. Więc jeżeli to zrobimy, na przykład, nie wiem, ktoś lubi biegać, wkurzy się i pójdzie nagle pobiegać, może poczuć się lepiej. I z tego później zacząć tworzyć wizualnie fajne rzeczy, bo łatwo przyciągać z wyższą wibracją, ładniejsze myśli i tak dalej. Dlatego to jest prostsze wtedy. Co jeżeli właśnie ktoś na nas nakrzyczał i idziemy gdzieś i jesteśmy na przykład, wyszliśmy z tego miejsca na przykład z pracy i czujemy się niefajnie i myślimy o tym, kurde, on mi zrobił to i to, a ja nie chcę, żeby on o tym tak myślał, czyli wychodzimy z tego, że zależy nam na tym, żeby ktoś o nas jakoś myślał, tak? Nie musimy, bo to wychodzi z poczucia też wartości, że zależy nam na opinii innych ludzi, a możemy to puścić i pomyśleć, no dobra, jak tak myśli ktoś o nas, no to trudno, no nie? Nie ma z tym spiny. Chyba że nam mega zależy na tym, że budujemy z kimś relację i ktoś nas błędnie postrzega przez jakąś sytuację i chcemy to wyjaśnić, to jest jeszcze coś innego. Ale jeżeli ktoś na nas nakrzyczał i to nas ruszyło nas to, dobrze to puścić i przekierować uwagę. Na przykład właśnie jeżeli komuś ciężko coś puścić, to zacząć coś robić, nie wiem, zacząć robić pompki, przysiady i pomyśleć i zadać sobie pytanie, na przykład O czym chcę pomarzyć? Jakie jest moje marzenie? Jeżeli zadajemy sobie jakieś pytanie, na przykład, co by było, o czym bym myślał, gdybym myślał jak Bóg, albo jakbym myślał, jakbym myślał jak Bóg. I to, słysząc to, nas stymuluje do działania w danym kierunku. Na przykład ktoś mówi, nie myśl o różowym słoniu, zaczynasz myśleć o różowym słoniu. Więc jeżeli zadam sobie pytanie, to będę chciał na nie odpowiedzieć, tak? Czyli o czym bym myślał, żeby czuć się dobrze? Pyk. Może myślałbym, że siedzę na plaży, że jem cudowne mango, że siedzę z moją cudowną wybranką i gadamy o super rzeczach i jest cudownie, świeci słońce na naszą twarz, widzimy, jak fale się załamują, jak latają ptaki, jak szumi morze, słyszymy. I zobaczcie, jak się czujemy, jak myślimy o tych naszych marzeniach, o tych fajnych rzeczach, że gdzieś jesteśmy, że czujemy się dobrze. Zobaczcie, jak się wtedy czujemy. I to jest niesamowite, żeby przekierować właśnie uwagę, poczuć się tak, jakbyśmy tam byli. Dodatkowo pobudziliśmy nasze ciało, bo zrobiliśmy pompki, przysiady, więc jakby nasze ciało jest pobudzone, jest zwiększony przepływ, więc mamy dostęp, nasze komórki są bardziej pobudzone w całym ciele, więc mamy inną też świadomość ciała, bo nasze ciało jest nagle pobudzone, więc mamy świadomość na przykład teraz pobudzonych komórek bardziej 70 miliardów zamiast na przykład 50, no nie? Albo jeszcze inaczej. Także możemy pobudzić to ciało do działania, zacząć się skupiać na pozytywnych rzeczach i zobaczyć nagle, jak się czujemy. I nagle byliśmy w miejscu, kiedy ktoś na nas nakrzyczał, nie czuliśmy się dobrze, a teraz jesteśmy w miejscu, kiedy siedzimy na plaży, czujemy się dobrze, jeszcze nasze ciało jest pobudzone i świeci słońce. I już przestajemy myśleć, bo zobaczcie, ktoś, mieliśmy szklankę, może już była wypełniona trochę, ale ktoś nam nalał trochę goryczy i niech ta gorycz to będzie właśnie ta kłótnia. To co należy zrobić? Przepełnić tą szklankę, wylać tamto i przepełnić się czymś innym, czyli pozytywnymi rzeczami. Na przykład, dobra, teraz pobiegnę, pomyślę o fajnych rzeczach i zjem, wypiję sobie smoothie z bananów i truskawek i jeszcze te banany będą... Wow, ten dzieciak jest kosmiczny. Widzę, jak dzieciak jeździ na deskorolce i chciał przeskoczyć coś na deskorolce. No i wypijemy takiego sobie taką jogobellę z truskawkami, z owoców samych. Wypełnimy się światłem, wyjdzie wyższa energetyka, bo zobaczcie, władca wibracji wie, że wszystko jest wibracją. I wkładając w siebie różne wibracje w postaci słów, owoców, oddechu, czynności, napełniamy się daną rzeczą. I jeżeli wiemy to, możemy, nawet będąc, dobra, nie czuję się w tym momencie fajnie, dobra, możemy w tym tkwić i ciężko się czasem ruszyć z tego, ale jeżeli podejmiesz już to działanie, zaczniesz biec, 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 później wypijesz szejka, weźmiesz zimny prysznic wcześniej może jeszcze, zrobisz fajne rzeczy, przestajesz już myśleć o tej kłótni, bo już masz tak fajną energię, że zaczynasz myśleć, dobra, co mogę jeszcze zrobić, bo się czuję fajnie. I to wam chcę przekazać w tym filmiku, że możecie być władcą wibracji i Totalnie kontrolować swoją energię. Możecie być totalnie władcami własnego ciała, myśli, emocji. Możecie mieć wysoką świadomość i kontrolować to, co się dzieje wokół was. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Myślę, że to jest jeden z kluczowych filmików na tym kanale, także powinienem to powiedzieć na początku filmiku, ale mówię to na końcu. <laughs> Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, pozdrawiam.